A, potencjalny klient. Co podać?
Nic, dzięki.
Ale pomyłka.
Szukam starego przyjaciela. Cztery ręce, włochaty, wygadany.
No!
Wysoki inaczej? Możesz wyjść, staruszku, jest czysto.
Mówię ci, Monk, ci jeźdźcy chaosu wykończą to miasteczko. Nie mamy żadnej nadziei. Zero, nic, lipa, jak leci Bidi. Chwileczkę. Kal, Kalu Kestisie, chodź no tu, ty synu bagniaka. Oj, trochę cię nie widziałem, tęskniłem.
Cześć.
Niech no na ciebie spojrzę. Źle wyglądasz.
Ciebie też dobrze widzieć, Greez.
Hej, dbasz o chłopaka? Ważniejsze, dbasz o modliszkę?
A no, na ostatniej akcji mieliśmy małe komplikacje.
Jakie komplikacje?
Takie imperialne.
No tak, po co ja pytam? Te ciule ostatnio węszą też na Kobo.
Modliszka straciła żyroskop. Musisz nam pomóc w naprawie.
Jasne, czym chata bogata? Weź usiądź sobie. Słuchaj, Monk, nalej mojemu przyjacielowi coś wyjątkowego.
Napitki. Jeden śliski mąk już leci.
Witaj w salonie Pajluny, najlepszym lokalu po tej stronie Zeltrosa.
Wiesz, twój opis jest bardzo skromny.
Proszę bardzo.
<laughs> Przejęliśmy go z Monkiem od poprzedniego właściciela po... no... no...
W ciężkim przypadku zatrucia blasterem przez jeźdźców chaosu.
Znamy się już. W porządku, Greez?
A tak, jasne. <laughs> Dopóki niczego ode mnie nie chcą. Hej, co się stało na modliszce?
Och, byliśmy na Coruscant. Szpiegowaliśmy dla Saw Gerrery i poszło źle. Tylko my z tego wyszliśmy. To, co robię, wydaje się bez sensu. Imperium wciąż rośnie w siłę. Wszystko się zmieniło, odkąd się rozstaliśmy.
No, ale przeżyliśmy sporo miłych chwil. Ja, ty, <laughs> kosmiczna wiedźma, Cere. Rozmawiałeś z nią ostatnio?
Merrin ciągle podróżuje, przemierza nowe miejsca i poznaje nowych ludzi.
Ja mówiłem o Cere.
Nie. Już dawno. A ty?
To jej kredyty pomogły rozkręcić to miejsce, ale jeszcze tu nie zajrzała. Jest bardzo zajęta swoim nowym projektem. Hej, Cal. Może się trochę rozluźnisz, zanim naprawimy modliszkę. Galaktyka może te parę godzin poczekać.
A, powinniśmy ruszyć, gdy tylko skończymy i...
Przygotowałem w piwnicy wolny pokój specjalnie dla ciebie. Zajrzyj tam, Cal.
No dobra. Dzięki, Greez.